W kompanii pamiętamy też, żeby wydrukować życzenia. Produkcja idzie pełną parą. Co? Życzenia wydrukowane, także teraz będziemy zmierzać do pakowania. Także otwieramy drzwi i paczki na nas już czekają. Paczuszki są, a to jeszcze nie wszystko. W kompanii Mikołajów. Cześć Patrycja.
Hejo!
Jak w kompanii?
Super, cudownie.
Chłopaki, jak w kompanii? Tak? To Dominika, jak działania w kompanii? Super. Co młody? Działamy? Dziewczyny, jak się produkuje prezenty w kompanii? Patrycja?
Szybko.
W kompanii Mikołajów praca w re. Jak tam w kompanii Mikołajów? Co najbardziej Ci się podoba? Wspólna integracja, prawda? I wspólne pakowanie paczek.
No.
Powiedz mi, jak Ci się pracuje w kompanii Mikołajów?
Kurde, no bardzo dobrze, nie? Z taką ekipą.
Czapeczka. Czapeczka Mikołaja jest.
Mikołaja jest!
Kasia, Kasia, jak Ci się pracuje w kompanii Mikołajów? Tam przypinasz?
Te karteczki do paczuszek.
Z życzeniami?
Tak jest.
No, jak Ci się podoba praca w kompanii Mikołajów?
Jak co roku jest super.
No i na dzisiaj kompania Mikołajów już skończyła, także tak wygląda praca w kompanii Mikołajów. Od środka. Oczywiście podobają Ci się takie akcje kompanii Mikołajów, to zaobserwuj mój profil, udostępnij dalej, polub, polajkuj, skomentuj. Niech wszyscy dowiedzą się, niech cały świat dowie się, co to jest kompania Mikołajów.